Dzień dobry, mam na imię TYmonster.
Ja nie mogę tak. Ej, serce mi przestało bić przez chwilę.
Siema, tutaj TYmonster, a dzisiaj co gotujemy z Maćkiem? Mac and cheese!
Mac and cheese. Dzisiaj gotujemy mac and cheese, słuchajcie. To jest jedna z ulubionych potraw Tymona. Jeszcze nigdy jej nie robiliśmy.
Tak bardzo ulubionej?
No, nie? Nie jest?
Nie no, lubię bardzo mac and cheese, ale znam lepsze makarony.
A znasz lepsze makarony. O, nagle się znawca makaronów znalazł. Dobra, jeszcze.
Znawca makaronów? Ja zawsze byłem znawcą makaronów.
It's him! Mario!
Maccheroni. <laughs> Capellini. Oh, spaghettoni.
Dobra, pokazuj przepis.
Nie pokażę ci przepisów. Sam musisz wymyślić, co może być w mac and cheese.
Ser, więcej sera, makaron, masło,
No. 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 No.
sól, jajko.
Nie.
Sól i jajka nie.
Znaczy sól może być, na pewno trzeba posolić makaron.
Olej, wodę.
Słuchajcie, robimy mac and cheese, znalazłem jakiś przepis. Mac and cheese to nie jest jakaś super popularna potrawa, chociaż, znaczy nie, ona w Polsce w XVII wieku, nie w XVII wieku, w XVIII wieku Stanisław August Poniatowski robił mac and cheese.
W Ameryce.
<laughs> Dobra, nie robił.
Mac and cheese.
Popularne danie kuchni amerykańskiej to nic innego jak makaron w kremowym, serowym sosie. No tak, no jest to bardzo popularne w Stanach, w Polsce to nie było nigdy popularne.
Tak.
W Polsce to się robiło spaghetti z ketchupem.
O, no właśnie.
Tymon tak jadł kiedyś, tylko takie.
Tylko to.
I lecimy, najpierw składniki potrzebujemy. Wyciągaj z lodówki mleko.
Przygotowane jest mleko.
Tu mamy taki makaron.
Kto w ogóle lubi paluszki krabowe?
Ja.
Fuj.
Gdzie jest ten ser?
Śmierdzą, oh my god.
Ta. A ser?
Smakują źle.
Im bardziej śmierdzący ser, tym lepszy.
Tam ser da się wytrzymać, ale te paluszki... Eee.
Paluszki są super.
Nie, te paluszki nie są. Wolę bardziej paluszki serowe. O, co wolicie? Paluszki serowe czy paluszki krabowe?
To i to.
Napiszcie w komentarzach.
Ktoś nam ukradł ser, ktoś nam ukradł cheddar.
Nie ukradli nam sera.
W sklepie nam ukradli.
Zapomniałeś się o cheddarze.
Ja nie zapomniałem. Ktoś ukradł w sklepie na taśmie, jak leciał.
Zapomniałeś. Zapomniałeś.
Więc mamy goudę. Mamy goudę, może być gouda, też do tego może być gouda, może być cheddar. Z tego co widzę w przepisie. 150 gram jest napisane, żeby było tego. No tutaj jest. Pieprz jest potrzebny.
Pieprz.
3/4 szklanki mleka. 3 płaskie łyżki mąki pszennej łyżki. To tutaj mamy mąkę pszenną.
Pieprz.
Makaron 300 gram. Ile tu jest? 500 pewnie, nie? 500.
Dwie płaskie, ale to całe zrobimy. Dwie płaskie łyżki masła, trzy płaskie łyżki mąki pszennej.
Jak to całe mleko, a czyli całe masło.
Cały makaron jest napisane dwie płaskie łyżki masła.
Co ja zrobiłem właśnie?
Nie mam pojęcia, co ty zrobiłeś. Mamy wszystko tutaj, wszystkie składniki potrzebne nam.
Makaron otwarty.
Makaron otwarty, dobra. To zaraz, na razie nie wsypuj, na razie musimy poczekać chwilę. Teraz się będzie woda gotowała. Z racji, że jest to kuchnia indukcyjna, pamiętajcie. Kuchnia indukcyjna jest lepsza niż taka gazowa, bo nie wybuchnie wam mieszkanie.
Mhm. A czy przez to spaliny się tworzą, przez taką kuchnię?
Nie, tylko elektryczność pobiera. To ona jest na prąd.
A, no to nawet plus, że
Znaczy mógłby cię mocno prąd kopnąć, ale to nie wiem, co trzeba by było zrobić, żeby cię kopnął prąd. Natomiast kuchenka gazowa jest jednak nie...
oblać wodą?
O nie, tam jest woda, garnek z wodą. O nie!
Ale nie, <laughs> nie.
Czytaj, co tam jest potrzebne jeszcze, ja posolę ten.
Jest to wszystko.
To znowu cukier wyciągnąłem.
Makaron. A po co? Pieprz już jest gotowy.
Nie, sól potrzebna.
A, makaron gotowy jest zgodnie z instrukcją podaną na opakowaniu.
Tak. No makaron klasycznie, nie? Tak jak zawsze robimy.
Tak. O, o.
O, o. Coś... Nie! To koniec, nie robimy tego.
Nie.
Trzy makarony wypadły. Dobra, możemy już makaron sypać. Ile on się ma gotować? Każdy makaron ma, słuchajcie, inną długość gotowania się, jakby ktoś nie wiedział.
Ile on ma?
Ten ma
3 dni. 5 godzin?
8-9 minut jest napisane.
8, 9?
Mhm.
Nawet lepiej niż ten poprzedni. Uważaj, tylko się nie popatrz.
No wiem właśnie. Bierzemy masło.
Mieszu, mieszu, mieszu.
I tam jest ile napisane? Dwie płaskie łyżki masła, czyli muszą być to łyżki. To jest łyżka ewidentnie. Musimy rozpuścić to masło. Możemy dać, nie wiem.
Tak mało tego masła?
No właśnie mało, nie?
No.
To jest płaska łyżka.
No nie.
To będą dwie łyżki.
No chyba tak, ale z racji tego, że będziemy mieli też więcej trochę makaronu,
Ale... Chciałem powiedzieć, że to średnio się
to ja bym jeszcze dorzucił tyle. No i to będą trzy płaskie łyżki.
No tak, bo w sumie jedna łyżka to takie...
Jakby co będziemy dodawać. I do tego trzy płaskie łyżki mąki pszennej.
Powinno być...
Masło się tutaj topi i teraz tak. Trzeba to razem z mąką.
Mąką, okej. To ja już to daję tutaj. A będzie nam jeszcze potrzebne?
Tak, to odłóż tutaj gdzieś.
To odłożę tu.
Mamy mąkę. Co mamy?
Mamy...
Dwie płaskie łyżki mąki, czyli damy taką jedną mniej płaską.
I taką pół.
Tak. O, trochę więcej tego nam tu wychodzi.
Oraz jeszcze trzeba teraz szklankę mleka. Teraz szklankę mleka.
Czekaj, jeszcze nie. Najpierw to trzeba zmieszać z tym masłem.
Dobrze się miesza mąkę z masłem.
A następnie stopniowo wlewać zimne mleko. Aha, to ma być 3/4 szklanki tutaj.
Zimne mleko.
No, takie zimne jak jest.
3/4. 3/4, czyli takie dotąd.
Dotąd. Ok.
To jest prawie.
Dotąd, dobra? I wlewaj. Mocno musisz szybko tak teraz zrobić. O.
Powiedz kiedy.
Stop. Dobra, mamy.
Dobra, mleko jest gotowe.
I powoli wlewać to. Aby sobie cały czas mieszając trzepaczką.
Wygląda... O Jezus, to wygląda jakbyś wziął połowę jajecznicy. Powoli, spokojnie. Aż wyjdzie nam zakalec. Wychodzi nam jakaś warstwa, jakby tam w środku był alien lub coś takiego, a to jest kokon jego. Nie, alieny się nie rodziły z kokonów. To robale się rodzą.
Umiesz to otworzyć?
Tak, zobacz, już ile otworzyłem. <laughs> Zobacz.
Nieźle.
Dobra, już czaję, o co chodzi.
Trzyj ser, trzyj, trzyj.
A, złamał się.
Trzyj, bo... No i dobrze, może być złamany. Odcedzimy teraz makaron. Tymon trze.
A ty możesz jeść sobie makaron, a ja nie.
<laughs> To jest największy koszmar Tymona, że ja mogłem spróbować tego makaronu, który się ugotował, a Tymon nie.
Bo oczywiście jestem dzieckiem. Zobacz, ile sera zostało i ile się połamało.
Wow.
Tyle połamanych, a tyle się zrobiło.
No to te połamane też musisz rozetrzeć.
Poka.
Zobacz, ile tych... I nie da się ich
Mieszaj, mieszaj ten sos.
To jest prawdziwe gotowanie.
Przecież to ma milion kalorii.
<laughs> To jest milion kalorii na raz, na śniadanko.
Milion! Tak? Tato, obiad.
Memłaj, Tymon.
Teraz trochę pieprzu trzeba dodać. Styknie. Dobra, poka, poka.
A wygląda to.
<laughs> Jakie gluty, co?
Ale dobrze, że to jest glut.
Tak?
Bo o to chodzi w makiem. Ej, czekaj. Jak to już zrobimy, makaron jest gotowy, to wszystko jest gotowe?
Tak. No? Uwaga. Nie, nie, on się trochę poskleja.
Nie, tam to się obklei. Teraz mieszamy.
Tak.
To twoja robota. Mieszaj! Mieszaj!
Jak się ciężko to miesza.
Mieszaj! No wow, bo to jest glut i to na makaronu. To są makarony. Jeden makaron nie zostanie mac and cheese'em.
O.
Tylko zostanie zwykłym makaronem z wodą i z solą. Idź na wolność! Tam, gdzie twoi koledzy. Mokry makaron to jest jak zombie dla suchego makaronu. Jak taki mokry makaron dotknie takiego suchego, ten suchy staje się mokry.
Ale wiesz, że najpierw suchy musiał być mokrym?
No tak, a epidemię stworzył przypadkowy wylew wody na całą paczkę makaronu.
Tymon obalił właśnie teorię Wuhan i nietoperza. Tymon jest tak, postępnym naukowcem.
<laughs> Największym niż dzieło i sepiki. Serii makaron, jeden z moich ulubionych rzeczy.
Dobra, wystarczy. No jest to mac and cheese.
Tak, jest dobrze zrobiony i on był zrobiony z goudy, przez co smakuje jeszcze lepiej nawet niż taki typowy mac and cheese.
A normalny to co jest zrobione?
Z takiego cheddarowego sera.
Tak? To z goudy lepszy. Oczywiście możecie sobie zmiksować sery.
Tak.
Jakie tam chcecie.
Pleśniowe, normalne.
Ja bym sobie dodał pieprzu oczywiście jeszcze trochę. No jest to bardzo gęste, bardzo zapychające danie. Taki jeden talerz ma około 3 kalorii. Ono nie jest kaloryczne.
Co?
<laughs> Nie, podejrzewam, że ma z 500 kalorii taki talerz.
<laughs> Czyli 500 gram makaronu.
Teraz Mateusz musi powiedzieć, co sądzi. Mateusz też dostał swoje.
Ser z makaronem nie może źle smakować, no. To jest bardzo fajne.
Na ile oceniasz?
Moim zdaniem trochę za dużo mleka jednak dodaliśmy. Przez to jest trochę takie kwaśnawo-śmietankowe, nie? Czy nie?
Nie.
Nie, no to nie, mi się tak wydaje.
Jeśli jest kwaśne, to się mogło zważyć mleko.
Nawet zważone mleko jest tutaj dobre, no.
Nie, nie jest kwaśne.
Nie jest kwaśne. Powiedziała Ola. Ola wydała werdykt, nie jest kwaśne. Mamy mac and cheese. No, jak na pierwszy nasz w życiu mac and cheese, Tymon, to ja myślę, że z 8 na 10 by powinno być.
9 na 10.
To mam nawet 9 na 10.
Przebijam ojca. A ty, Mati?
Czyli średnia 8,5 na 10.
U mnie macie dziesiątkę, bo ja pierwszy raz to jem.
O, czyli mamy średnią 9 na 10, tak jest, boom!
Au! Słuchajcie, piszcie w komentarzach, co dalej chcecie. Jeśli wam się udało, to piszcie w komentarzach. My się z wami żegnamy. Cześć!
A, no tak, bo mogliście przecież zrobić też ten przepis, no tak.
Właśnie. Piszcie w ogóle w komentarzach, ile zrobiliście takich przepisów.
Napiszcie nam koniecznie, co chcielibyście, żebyśmy spróbowali ugotować następnym razem. Dla nas to jest super frajda i przy tym możemy zjeść.
Tak.
<laughs> I płacimy Mateuszowi w ten sposób jedzeniem.
Tak. A my się z wami żegnamy. Cześć!
Pa.
Dawaj suba, lajka i komentarz! Tymonster!